Szachownicę, no mów.
Szachownicę, czarodzieje kostki, Marek.
A? A? No właśnie. Kurwa, to zacięło, zacięło. Tak. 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 Jest, jest! Szachownica! Piękna szachownica. Dobre, wracamy. Zrobimy ten telewizor, z powrotem do kostki wracamy. Ciekawe, czy się, kurwa, ktoś połapie, jak to się robi. Tak? Tak, to dla zmyłki. I tak. Kurwa, to jako ta kostka jakaś. Teraz, przyjacielu, co robimy? Telewizor.
Telewizor, telewizor.
No to uwaga, zaczynamy. Do siebie, ôd siebie, do góry. Już mamy tu telewizor. Z powrotem, z powrotem. Jest telewizor. Jest. Pięknie, nie? Wracamy z powrotem do telewizora. Tak, tak. Zielony. Zielony, zielony. Oj, bo już mi się coś zaczyna. Tak. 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 No jest kostka, jest. Proszę zakończyć.